Zapewne dla wielu z Was seria Far Cry jest czymś ważnym. No, ja nie należę do tych osób. Szczerze mówiąc, dla mnie Far Cry 2 był po prostu grą, która w bardzo dobry sposób imitowała ogień. I szczerze mówiąc, w momencie, w którym zobaczyłem, jak ogień jest symulowany właśnie w tej grze, to przestałem w to grać. Potem oczywiście nadeszła era Far Cry'a 3, w którego oczywiście zagrałem na premierę. No nie bawiłem się super. I nie zrozumcie mnie źle, nie bawiłem się wcale źle, ale nie bawiłem się też przegenialnie, nie zapamiętałem tego tytułu jako coś genialnego. Coś, co wyprzedzało swoje czasy, jeśli chodzi o narrację, coś, co byłoby na tyle dobre, żeby właśnie pamiętać o tym i żeby przede wszystkim wracać do tego tytułu co jakiś czas. A nawet jeśli chciałbym wrócić do tego tytułu, no to słuchajcie, kiedy ostatnio słyszeliście o Far Cry'u? Ponieważ ja o nim słyszałem co rusz. Co jakiś czas ktoś mi o nim przypominał. W zasadzie Ubisoft z następnym po prostu tytułem. Od czasu Far Cry'a 3 wyszły z 3 czy 5 nawet części tej gry. Więc szczerze mówiąc, po co do tego wracać, skoro mamy następne części? Następne części, które wzorują się na Far Cry'u 3 tak mocno, że do tej pory te gry właśnie próbują odtworzyć Vaasa, czyli głównego antagonistę Far Cry'a 3. Ale wydaje mi się, że do tej pory to nie wyszło. I właśnie dlaczego Vaas był taki specjalny i dlaczego Far Cry 3 był taki specjalny i czy jest specjalny w dalszym ciągu w 2023? Tego dowiemy się w tym materiale. Jako że jest to materiał wspominkowy, a ja się już wszystkimi wspomnieniami z Far Cry'em podzieliłem z wami, to chciałbym tutaj poruszyć fakt, czemu Vaas właśnie był na tyle specjalnym bohaterem, że zapadł nam w pamięć. Na tyle specjalnym bohaterem, że ja go miło wspominam, mimo że samej gry nie wspominam tak miło. Otóż, według mnie, jest jeden wielki powód, czemu Vaas właśnie był tym wyjątkowym, dobrym antagonistą Far Cry'a. Bo nasz główny bohater, który na początku historii jest po prostu zwykłym turystą, dla niego wszystko to, co widzimy w Far Cry'u, jest czymś obrzydliwym, brutalnym, okropnym. I te wszystkie właśnie okropne cechy tej postaci, nasza postać też będzie je posiadać pod koniec gry. My się stajemy taką postacią. My będziemy bezwzględni wobec naszych wrogów, my będziemy zabijać bez zmrużenia oczu. My będziemy Vaasem. I dlatego Vaas jest właśnie specjalny, ponieważ w ramach fabuły Far Cry'a my się nim stajemy. I oczywiście nie stajemy się nim jako postacią, my się stajemy dokładnie taką samą osobą. I to jest coś, co wyróżnia Far Cry'a 3. No bo szczerze mówiąc, jeśli chodzi o pozostałych antagonistów tej serii, tych, którzy następują, bo w Far Cry'a 4 też zagrałem, no niestety, no nie obchodzi mnie za bardzo origin story jakichś tych bohaterów. Co mnie obchodzą ci ludzie? Vaas jest pierdolonym pojebem, my jesteśmy normalnym człowiekiem. I my poznajemy jego historię naszymi oczyma.
I to jest specjalne w tej grze, i to jest coś, co tą grę wyróżnia, i to jest coś, co sprawia, że ten tytuł jest tak mile wspominany. Ja się spodziewam, że właśnie nikogo w tym momencie nie obchodzi Far Cry. Głównie dlatego, że Ubisoft stwierdził, że tak, wyszło nam coś, robimy następne części, to się sprzeda na pewno. Robimy więc po prostu parodię, grę, która będzie jak najbliżej stała Far Cry'a 3, ale nigdy nie będzie tak wielce w blasku, jak Far Cry 3 był. W dniu premiery oczywiście. A to, jak się Far Cry 3 dzisiaj sprawuje, no to poruszymy teraz. Jeśli chodzi o FPS-y, ja nie jestem specjalistą. A jako że bazujemy tylko i wyłącznie na mnie, to będę się opierał tylko i wyłącznie na moich wrażeniach. I szczerze mówiąc, ta gra nie zestarzała się najgorzej. Czy to sprawia jakąś niesamowitą radość zabijanie wrogów tutaj? No nie. Czy to jest bardzo uciążliwe? No też nie. Jeśli chodzi o wszystko to, co ta gra ma do zaprezentowania, to jesteśmy w stanie to zaakceptować w momencie, w którym podejdziemy do tej gry jako do survivalu. Ponieważ oczywiście w momencie, w którym podejdziemy do tej gry jako do FPS-a, to okaże się, że ta gra nie ma wielu feature'ów, które ułatwiają rozgrywkę. Tego nie ma, tego tutaj nie dostrzeżecie. Ale w momencie, w którym właśnie podejdziecie do tego jako do nowego The Forest, tylko ze skinem Far Cry'owym, to będzie przyjemnie. Myślę, że będzie przyjemnie. Czy będziecie się bawić przegenialnie? Czy będziecie się bawić dokładnie tak jak na premierę? Oczywiście, że nie. Ale myślę, że to, co tą grę wyróżnia i dlaczego w ogóle warto wracać, to jest fabuła. Tylko i wyłącznie. Gameplay wygląda dokładnie tak samo jak w następnych częściach. Ale to fabuły i podejścia przede wszystkim do fabuły właśnie, tego się nie udało zrekreować żadnemu innemu Far Cry'owi, więc dlatego myślę, że warto wrócić. Jeśli macie jakieś wielkie wspomnienia z tą grą, ponieważ w momencie, w którym nie podeszliście nigdy do Far Cry'a i tak dalej, to powiem szczerze, preferowałbym, żebyście wzięli do ręki jedną z nowszych części. Jest duża szansa na to, że tam właśnie będziecie się bawić o wiele lepiej niż tutaj. Bo co jak co, ta gra się zestarzała. I przede wszystkim ten gatunek, czy też ta seria się rozwinęła po prostu. No bo nawet jeśli różnice między Far Cry'em 3 a Far Cry'em 4 były czysto kosmetyczne, to w momencie, w którym porównujemy Far Cry'a 3 do najnowszej odsłony tej serii, to różnice są już diametralne. I są na tyle przepotężne, że myślę, że w momencie, w którym liczycie na dobry gameplay, to warto zaopatrzyć się właśnie w tą nową część. I to tyle. Ja mogę podsumować tak, że bawiłem się w tej grze po prostu okej. Nie było to nic wspaniałego, nie było to nic złego. Więc w momencie, w którym oczekiwaliście tylko i wyłącznie odpowiedzi na pytanie, czy warto wrócić do tej gry, czy też ta gra jest po prostu dobra, no to właśnie, jest okej. Nie jest to nic wspaniałego. Przechodzimy dalej.
To, co w momencie, w którym brałem na tapet Far Cry'a, chciałem na pewno poruszyć, to fakt tego, jak Ubisoft jest w stanie spierdolić takie IP. Jak Ubisoft jest w stanie wydoić tą krowę na tyle mocno, że będziemy mieć jej dość. No bo spójrzcie, jest Far Cry, którego w tym momencie mamy dość. Który był tą legendarną serią przecież kiedyś. On był tą zajebistą gierką. Pewnie chcielibyście drugi przykład. No to weźmy Assassin's Creed'a, który w momencie, w którym wyszła jedynka, był przegenialną grą. Dwójka zrewolucjonizowała w ogóle rozgrywkę wirtualną. Była tak dobra. To była gra legendarna. Ale teraz kogo obchodzi Assassin's Creed 2? No nikogo. I to głównie dlatego, że Assassin's Creed miał z 10 czy 15 sequeli. I z Far Cry'em jest tak samo. Zrobili w tej serii jedną rzecz dobrze. I to był antagonista. Czy też w tej części konkretnej. I zamiast się skupić na robieniu czegoś innego, czegoś, co by sprawiło, że ten Vaas jest faktycznie czymś wyjątkowym dla tej konkretnej części i może powrócić z tego typu antagonistą po jakiejś jednej czy dwóch grach. I to nie po 2 latach, tylko po 6 latach, po 8 latach. Ale nie. Co serię, co kurwa następną część, trzeba dawać antagonistę, który jest kalką Vaasa. Bo to wyszło, to wyjdzie <laughs> następnym razem. I to będzie selling pointem naszej gry. A skoro to się wcześniej sprzedało, to się teraz sprzeda. I absolutnie nie patrzymy długofalowo, patrzymy to tylko i wyłącznie na następną część. Co z tego, że w zamiarze mamy zrobić ich 10. Przez następne 10 lat oczywiście. To jest kurwa słabe. Bo ta seria mogłaby być czymś wyjątkowym. Ale nie jest. Przez to, że się ją kopie. A czemu się ją kopie? Bo się robi kopię tej gry i wydaje się ją za rok. Trochę się ją podgrzewa, bo ten kotlet był już zimny, więc dodaje się jakiś jeden feature czy drugi. I wiecie, co w tym jest najgorsze? Że my to kurwa kupujemy. Że my to kupujemy. Bo my to widzieliśmy, to się nam kiedyś podobało, to teraz się nam ponownie spodoba. Mimo że ta gra będzie taka sama. No ale słuchaj, tu jest nowa kraina. Tu jest nowa dżungla do eksploracji. Tutaj macie nowe potworki do oskurowania. I to jest właśnie dla mnie kurwa słabe w ciul. Naprawdę strasznie słabe. Że Ubisoft może liczyć na nas, że my wesprzemy tą serię. Że mimo, że nie zrobią nic w niej ciekawego, to tak czy siak kupimy. I w momencie, w którym to się opłaca, to trudno ich winić. I to wina stoi po naszej stronie. Czemu my kupujemy tego następnego Far Cry'a? I czemu po Far Cry'u 4 kupujemy piątkę?
Czy tam Primal, czy kurwa jakikolwiek inny Far Cry, który wyszedł stosunkowo po krótkim czasie po Far Cry'u 3. Jakkolwiek mi nie jest smutno, jakkolwiek mi nie jest źle z tego powodu, to fajnie, że taką serię w ogóle mieliśmy. Fajnie, że pojawił się ten Vaas, fajnie, że pojawiło się to podejście, które weryfikuje naszą moralność ze względu na wykonywane czyny, które są pojebane, ponieważ to jest coś odświeżającego. To, że gra faktycznie nam mówi, słuchaj, jesteś typowym graczem, tak jak w każdej innej grze. Tylko uświadom to sobie, ty robisz pojebane rzeczy. Ty zabijasz setki ludzi. Ty grasz pojebem. Chorym pojebem. A nie oszukujmy się. Wiele gier naprawdę wybacza nam takie podejście, ponieważ to są tylko i wyłącznie gry. A Far Cry 3 nie jest tylko i wyłącznie grą. Far Cry 3 jest przygodą, której nie zapomnicie w momencie, w którym podchodzicie do tej gry po raz pierwszy. Więc tak, ponownie, jeśli szukacie dobrej historii, to myślę, że Far Cry 3 jest dobrym wyborem. Przechodzimy do podsumowania. Podsumowanie będzie bardzo szybkie i bardzo proste, ponieważ w tym materiale już powiedziałem parę razy, jak podchodzić do tej gry w 2023 roku. Szukasz dobrej fabuły, nie doświadczyłeś Far Cry'a 3, zagraj. Szukasz dobrego gameplayu, zagraj w najnowsze części. Tam też będzie ci się bawić dobrze. No i to tyle. To jest moje podsumowanie. Co jeszcze? Ciekawostka. Jestem upity trochę. Jestem pod wpływem, więc mam nadzieję, że dało się tego słuchać dzisiaj. I liczę na jakiś komentarzyk, który uświadomi mi, że nie wiem, na przykład brzmię jak najebany człowiek, albo wręcz przeciwnie, że alkohol nie ma na mnie wpływu, więc tak, liczę na to. No i cóż, my się będziemy widzieć w każdy wtorek, w każdy piątek o godzinie 17. To było Gniazdo Nostalgii, no i do zobaczenia.